Czcigodni kapłani, siostry zakonne, drodzy parafianie, drodzy goście. W psalmie responsoryjnym śpiewaliśmy słowa: Błogosławieni słuchający Pana, błogosławieni, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem Pańskim. Błogosławieni, którzy zachowują Jego upomnienia i szukają Go całym sercem. Błogosławieni, czyli szczęśliwi ci, którzy pełnią wolę Ojca, wolę Boga. Nie jest łatwo pełnić wolę Boga, zwłaszcza gdy staje coś trudnego przed nami, trudne zadanie. Wtedy często do głosu dochodzi to nasze ego, ja. Chcielibyśmy to ominąć, iść swoją drogą. Pod Cezareją Filipową Pan Jezus pytał uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. I oni odpowiadali, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. I pyta, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr odpowiada zdecydowanie, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Wyznaje wiarę, że Jezus jest Bogiem, zapowiadanym Mesjaszem. Chrystus dalej ich poucza, mówiąc, że będzie cierpiał, że będzie odrzucony przez arcykapłanów, przez uczonych w prawie, będzie zabity, trzeciego dnia zmartwychwstanie. I wtedy Piotr, ten, który wyznał wiarę, bierze na bok Jezusa i próbuje go upominać. Nie przyjdzie to nigdy na ciebie.
Jezus spojrzał na Piotra, spojrzał na uczniów i wypowiedział bardzo mocne słowa. Bym powiedział, przenikające aż do szpiku kości. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Piotrze, ty myślisz po ludzku, tu trzeba myśleć po Bożemu. Piotr to zrozumiał, później zrozumiał. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, sługa Boży. Wielu z nas obejrzało film o księdzu Jerzym. Właśnie on pełnił wolę Boga. Słuchał Jego głosu. On poszedł do tych utrudzonych, szukających sprawiedliwości. On wzywał do miłowania nieprzyjaciół, do przebaczenia. Mówił o prawdzie. To go bardzo dużo, wiele kosztowało. Nieraz zapłakał, ale gdzieś z boku właśnie słyszał głosy, a więc odzywało się to, co ludzkie. Zostaw Warszawę, jedź do Rzymu. Tam już nie będzie za tobą chodziła służba bezpieczeństwa. Pozostał i wiemy, jak się skończyło. I w życiu każdego z nas jest wiele właśnie trudnych chwil, trudnych sytuacji. Może nieraz chcielibyśmy to ominąć, ale podejmujemy krzyż, bo sam Chrystus mówił, kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż i niech mnie naśladuje. W życiu kapłana jest też wiele właśnie trudnych chwil. I dla mnie taką trudną chwilą w tym ostatnim czasie jest zmiana parafii. Na pewno też i dla księdza Andrzeja, bo przecież tutaj był 14 lat. Wrósł w tę parafię. Ja byłem tylko 6,5 roku, ale też wrosłem i to bardzo.
I teraz trzeba właśnie stanąć na nowej ziemi, pośród nowych ludzi i duszpasterzować. I nie ukrywam, lękam się, tak jak Jeremiasz, ale ja nie potrafię. Ja nie umiem mówić. Panie, gdzie Ty mnie posyłasz? Ale Bóg do Jeremiasza mówił: nie lękaj się, ja jestem z Tobą. Ja też słyszę ten głos płynący z głębi serca, wnętrza mojego. Nie lękaj się, ja będę z Tobą, tak jak wcześniej byłem i teraz jestem. Ja będę z Tobą. I jestem. Staję dzisiaj w tej świątyni przy ołtarzu pośród Was, moi drodzy, i oznajmiam, że nie przybywam, by błyszczeć słowem i mądrością, ale chcę głosić właśnie Chrystusa, tego ukrzyżowanego, który zmartwychwstał dla naszego zbawienia, który jest pośród nas, jest w sakramentach świętych, jest pod postacią tego białego chleba, którym karmimy się na co dzień. Jego chcę głosić, Jemu służyć w drugim człowieku. Podejmuję więc wysiłek, będąc tutaj, na tej ziemi, w tym miejscu, by budować Jego Królestwo, by budować Kościół duchowy, jak i ten materialny. Dlatego gorąco proszę, o czym już słyszałem, te właśnie zobowiązania niemalże, tak można wyrazić, więc gorąco proszę o modlitwę, abym mógł dalej realizować powołanie kapłańskie, abym właśnie mógł dalej mówić, tak jak mówiłem do tej pory od samych święceń kapłańskich. Radością jest dla mnie pełnić wolę Twoją, mój Boże. Amen.